I tu jest ciekawostka, zwykle teraz 5-7 chemii, v benzynowe w tych samochodach egzystują, mm -hmm. ale całkiem od niedawna 3-litrowy EcoDiesel włoskiej produkcji. Mm. Ładnie to, czego potrzebuję. Też? Zwłaszcza w Polsce. Właśnie, u nas jest to ewidentnie rzadkość, tutaj w Stanach to się pojawia coraz częściej, tutaj Dodge Ram teraz, znaczy w ogóle Ram, Chrysler, Dodge operują z Fiatem, te mm -hmm. technologie się ładnie wymieniają i taki jak na Amerykę mało litrażowy diesel się pojawił. Super, świetnie. Chciałabyś, tak? No bo Chciałabym. u nas to jest bardzo popularne, a tutaj kompletnie nie, nie? No wiesz, trzeba trochę zmiksować trochę amerykańskiego snu z polską kulturą. I zamiast dwóch i pół dychy spali ci dychy. Dokładnie. To jest ta różnica. Dalej ponad 200 koni, dalej fajny moment obrotowy, ale dużo bardziej ekonomiczna jazda tym samochodem. Dobra, wskakujemy Super. do wnętrza i to wskakujemy w sposób dosłowny. <noise> Na polskim rynku w tym czasie tylko jeden sprzedawca oferował podobnego Rama z 3-litrowym dieslem. Chciał 88 tysięcy zł za egzemplarz z 2014 roku. Monika mogłaby taniej sprowadzić ze Stanów egzemplarz o rok młodszy. Oh, dokładnie to, o co mi chodziło. Wysoko, Wysoko wszystko widać. No. No i w środku zdecydowanie. Bardzo mi się podoba. Zobacz, masz automatyczną skrzynię biegów sterowaną takim oto kołem tutaj. No jest. właśnie, nigdy czegoś taka nie widziałam no, i można powiedzieć, że naprawdę mi się to podoba. Zdecydowanie jest wygodniejsze niż w innych autach, którymi jeździłam tutaj. 126 tysięcy mil ten ma przejechane, ale to są naprawdę samochody długowieczne. Tutaj mhm. widać takie auto, co mają po 20, po 30, po 35 lat i one też wciąż jeżdżą. No chociaż tak, ten już jest nasycony elektroniką, duży ekran, wielofunkcyjna kierownica, telefony, bluetoothy. Co ciekawe, ten egzemplarz, który my będziemy testować tutaj w Kalifornii, ma napęd tylko na tył. Tutaj w Stanach o, te wersje napędowe są najbardziej popularne. W Europie wszyscy chcą mieć jednak napęd na cztery koła, żeby ten terenowy walor tego samochodu podkreślić. Ty byś chciała mieć cztery koła, czy tył, czy wystarczy? A, możemy to rozważyć, natomiast myślę, że akurat w Polsce nie będę aż tak bardzo tego potrzebować. Mhm. W logo Dodgea widnieje, co prawda, łeb muflona, ale ten pick-up to prawdziwy byk. Ma groźne spojrzenie i budzi respekt na ulicach. Auto jest o kilka centymetrów krótsze od Forda, ale też jest słusznych rozmiarów. Ropniak może nie ma zbyt wielu koni, ale widlasta szóstka generuje pokaźny moment obrotowy. To wystarcza, by odpychać się od ziemi z lekkością. W kabinie także zadbano o komfort. Jest wszystko, czego Amerykanie potrzebują: dobre audio i duże schowki na kanapki i napoje.